Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po patelniach. Dzisiaj Wam pokażę, jak przygotować owoce w tymiankowej śmietanie. Sama nazwa mówi, będzie to deser owocowy, bardzo smaczny, bardzo prosty i wcale niedługi w przygotowaniu. Będzie to deser dla 4 osób. Czas przygotowania to maksymalnie 30 minut. Przepis ten zapożyczyłem sobie od Pascala dawno, dawno temu, to będzie już dobre 10 lat. Oczywiście przepis był smaczny i pokazywany kiedyś w telewizji, pewnie większość z Was go nie zna, a jeżeli ktoś go zna, to już pewnie go dawno zapomniał. Na przygotowanie tych owoców potrzebujemy dwie gruszki, dwa jabłka, dwa banany, jeden ananas, pół cytryny, około 3 gałązek tymianka, tu mam więcej, bo te gałązki są mniejsze. Do tego 20 gram masła, 6 łyżek cukru, 3 żółtka i około 100-120 ml śmietany, najlepiej 36 śmietanki, oczywiście nie śmietany, lub jeżeli mieszkacie za granicą, to proponuję double cream. Zaczniemy tutaj od dwóch rzeczy naraz. Pierwsza z nich to otwieramy sobie naszą kremówkę, wlewamy do garnka, odpalamy palnik i musimy tą śmietankę gotować, aż ją tak naprawdę zagotujemy. I w międzyczasie, jak to już nam będzie się gotować, bierzemy nasz tymianek i skubiemy do naszej śmietany. Też żeby nie przesadzić z tymiankiem, bo też nie chcemy, żeby to było za mocne, ale myślę, że ja tu mam idealnie to dobrane. Teraz musimy to zamieszać i pozwolić, aby się zagotowało. Następnie ja już tutaj mam przygotowaną patelnię. Tak samo patelnię będziemy rozgrzewać. Wrzucamy tutaj masło i będziemy rozpuszczać lub jak to woli nazywać, karmelizować cukier. W oczekiwaniu na rozpuszczenie masła, to jak widzicie, śmietana razem z tymiankiem się już ładnie zagotowała, więc postanowiłem ją ściągnąć z palnika. Odstawiamy, żeby nam trochę ostygła. Palnik oczywiście wyłączamy, a tu czekamy, aż rozpuści się dalej masełko. Jak widzicie, masło nam się elegancko rozpuściło. Teraz wrzucamy nasz cukier i będziemy go karmelizować. Najpierw musimy go elegancko z masełkiem przemieszać.
I oczywiście do skarmelizowania. Tak jak widzicie, cukier się rozpuścił, czyli się skarmelizował. Jak widzicie, jest taka brązowa barwa. Teraz przechodzimy do następnego etapu. Wrzucamy tutaj do nasze owoce. Musimy pozwolić się troszeczkę tym owocom dojść. Jak widzicie, on się tak, ten cukier nałożył, ale on się w czasie jeszcze dalszego smażenia owoców dalej rozpuści. To było normalne, bo temperatura była zmienna. Dorzucamy dalej i to samo robimy z jabłkami. Tu już mamy wszystko na patelni i teraz będziemy to dalej smażyć, tak aby owoce nam lekko zmiękły. I ten cukier się troszeczkę też, ten karmel rozpuścił. W międzyczasie, gdy owoce nam miękną na patelni, dodajemy tutaj sok z połowy cytryny. Musimy to przemieszać, tak? Uważajmy, że nam pestki nie wpadły, bo to później będzie przeszkadzać, zwłaszcza jak ma się gości. Po co jakieś niepotrzebne dodatkowe dolegliwości podczas jedzenia. Gdy owoce nam dalej miękną na patelni, my do naszych tutaj żółtek dolewamy około 1/3 śmietany z tymiankiem. Musimy to przemieszać. Oczywiście śmietana musi nam najpierw ostygnąć, tak aby nam się żółtko nie ścięło. Mieszamy to. Tu już mamy to wymieszane. Będziemy dodawać to do śmietany z powrotem. Znowu musimy to przemieszać już razem wszystko. Ja tu spróbuję wrócić z powrotem na patelnię.
Jak widzicie, owoce nam już zmiękły, puściły soki. Karmel też się już w większości rozpuścił, więc możemy to zdjąć z palnika. Teraz już został przedostatni etap. Nasze owoce musimy przerzucić do żaroodpornego szkła. Takie naczynie, jak tutaj widzicie, z pokrywką także szklaną. I na to wszystko wlewamy naszą śmietanę z żółtkiem. Teraz musimy to jeszcze troszeczkę przemieszać. Tak jak tutaj widzicie. Następnie wrzucamy na to pokrywkę i w takiej postaci wędruje to do piekarnika na 180 stopni i będziemy to jeszcze podpiekać około 5-6 minut. Minęło dosłownie 5 minut. Wyciągnąłem już nasze owoce z piekarnika. Tak to będzie wyglądało przed podaniem już na talerze. Tutaj może pokażę, jak to wygląda głębiej. Jest ładnie, elegancko ścięte, jak widzicie. Pozostało nam Wam już tylko życzyć smacznego i do zobaczenia przy następnym odcinku.